Chcesz zabezpieczyć swoje projekty i ustawienia na robocie Techman? Oto jak zrobić pełen backup. Aby stworzyć kopię zapasową w pamięci wewnętrznej, kliknij menu w lewym górnym rogu, wybierz System, a następnie Backup Restore. Nadaj nazwę kopii i potwierdź, klikając Backup. Gotowe! Kopia zapisuje się wewnętrznie w kontrolerze. Chcesz przenieść backup na pendrive? Skorzystaj z menu Import Export. Wejdź w Import Export, wybierz opcję Export, zaznacz backup, który chcesz przenieść i zapisz go w pamięci USB. Backup przeniesiony. Teraz możesz bezpiecznie trzymać swoją kopię poza robotem. Z robotem Techman backup to tylko chwila, a Twoje dane mogą być zawsze zabezpieczone i pod pełną Twoją kontrolą.